Batman. Prawdopodobnie najpopularniejszy superbohater w popkulturze, który od dekad napędza cały biznes DC Comics sprzedażą komiksów, figurek, gier czy przede wszystkim filmów. W 1989 roku pojawiła się pierwsza kinowa wersja Batmana Tima Burtona, która była przeogromnym sukcesem komercyjnym i artystycznym. Film, pomimo tego, że wpisał się w koncepcję globalnego Hollywood, koncepcję zaproponowaną przez George'a Lucasa pod kątem budowania marketingu i merchandise'u na znacznie wyższym poziomie niż to miało miejsce lata wcześniej, to na dodatek rozpoczął nową erę w kinie mainstreamowym, a mianowicie erę trykociarzy, która trwa zresztą do dziś, a najnowsza produkcja z Batmanem ponownie rozkochała w sobie miliony fanów, w tym samego mnie. Batman przeszedł naprawdę sporą drogę w kulturze i mam na myśli naprawdę sporą. To chyba już stanie się tradycją, że każda kolejna nowa kinowa wersja z Batmanem ma szansę zmienić nieco krajobraz kina superbohaterskiego. W 1989 roku Batman na stałe zapisał się na kartach popkultury za sprawą ogromnego marketingu i merchandise'u, który stał się częścią kolektywnego doświadczenia kultury, wychodzącej poza sale kinowe, wpisując się przy tym we współczesny model dystrybucyjny. Promocja Batmana od Tima Burtona była tak przeogromna, że sprawiło to, iż w tamtym momencie Batman stał się jedną z kluczowych figur w popkulturze, która trwa do dziś. Po pewnej wpadce, jaką było Batman i Robin, Batmany Christophera Nolana ponownie zagościły w sercach fanów, umacniając status quo Mrocznego Rycerza w świadomości popkulturowej. To ponownie ogromna promocja i wielkie zyski w box office, jednak to, co charakteryzowało Nolana, to pójście w fox realizm, w przeciwieństwie do gotyckiej, groteskowej czy baśniowej wersji Burtona i w przypadku takiej postaci jak Batman może się wydawać to dosyć dziwne. Jednak fani pokochali i tę interpretację, a Mroczny Rycerz stał się jednym z najlepiej ocenianych filmów w historii. Po trylogii Nolana przyszła fala filmów superhero, które próbowały zadaptować stylistykę jego filmów na własną modłę z lepszym, a z czasem gorszym skutkiem.
The Batman to już czwarta wersja Batmana w tym wieku i po Snyderze wiele osób zastanawiało się, w którą stronę pójdzie Warner Brothers. Czy dostaniemy po raz kolejny mroczne i edgy superhero, czy film, który czerpie garściami z komiksowego rodowodu i bawi się przy tym estetyką oraz tonem. Wiecie, co jest najlepsze? Dostaliśmy obie rzeczy.
The hell are you supposed to be?
I'm vengeance.
Nie będę dłużej przeciągał, tak, The Batman mi się niesamowicie podobał. Nie pamiętam, kiedy wyszedłem z filmu superhero tak zachwycony wizją autorską, warstwą wizualną i naprawdę mądrą oraz ambitną historią, która z pietyzmem podchodzi do budowy świata i konstrukcji poszczególnych wątków. Jesteśmy ogromnymi szczęściarzami, że otrzymaliśmy film w reżyserii Matta Reevesa, bo niewiele zabrakło, a film od niego w ogóle by nie powstał. Matt Reeves stworzył dzieło unikalne na tle reszty kina blockbusterowego, które swoją kreatywnością w budowaniu świata oraz tempie prowadzenia historii nie jest za często spotykane w krajobrazie kina głównego nurtu. Reeves dopieścił świat w najmniejszych szczegółach, a Gotham manifestuje się mrokiem, duchotą i brudem, pochłaniając widza w sposób, w jaki jeszcze tego nie zrobiło w kinie z postacią Mrocznego Rycerza. Reeves razem z operatorem Gregiem Fraserem stworzyli jeden z najbardziej wizualnie komiksowych filmów kiedykolwiek. Styl wizualny, jaki jest używany w wielu powieściach graficznych czy komiksach, jest widoczny w szczegółowo zakomponowanych kadrach, uwydatniających liczne szczegóły czy detale oraz przede wszystkim umiejętne użycie palety kolorów, które miesza się ze sobą, gdy tło jest tylko lekko rozmazane, co od razu przywodzi na myśl rozmaite plansze komiksowe. Reeves skupił się na ciasno zagospodarowanych przestrzeniach, nie idąc w rozmach czy widowiskowość, a kreując historię bardzo intymnie i personalnie, będąc blisko bohaterów, a czasem nawet patrzeć na świat z ich perspektywy. Najnowsza produkcja z Batmanem to świeża interpretacja mitu Mrocznego Rycerza, wolna od utartych tropów z genezą bohatera, ze śmiercią Wayne'ów na początku filmu i dramatycznie rozsypującymi się perłami po ulicy. Jednak to wcale nie przekreśla tego, że The Batman nie jest genezą. W gruncie rzeczy najnowszy film obraca etos Batmana i pokazuje nie tyle co sam origin story Batmana, a Bruce'a Wayne'a dorastającego do roli superbohatera oraz swojej powinności wobec miasta nie tylko jako zamaskowany mściciel.
Film stawia pytanie, po której stronie Batman powinien stanąć? Po stronie zemsty czy nadziei? Bruce Wayne Pattinsona w niczym nie przypomina poprzednich inkarnacji tej postaci. To, przynajmniej na razie, nie jest ten przebojowy oraz seksowny playboy filantrop, który jest CEO wielkiej firmy. Bruce Pattinsona to nadal skryta oraz trzymająca w sobie ból dziecka osoba, odizolowana od społeczeństwa, która ma gdzieś rodzinną firmę oraz jakieś bliższe relacje z osobami. Gotycka posiadłość Wayne'a i podkrążone czy zmęczone oczy bardziej budzą skojarzenie z wampirem niż rozchwytywanym i pewnym siebie biznesmenem. Bardzo spodobała mi się jego interpretacja, która jako Bruce Wayne w swoich ruchach jest naprawdę powolny, zamyślony i nawet jak zdejmuje maskę, to nadal czuć, że jest na misji, że jest Batmanem. Znacznie więcej ekspresji widać, gdy Bruce ma na sobie właśnie maskę i twórcy w wielu mocnych zbliżeniach uwypuklają jego oczy, które w zależności od sceny były zszokowane lub przeszklone. Czuć, że Pattinson w swojej interpretacji starał się wykreować figurę mityczną, która buduje swoją aurę właśnie na tej powolnej manierze. Ta zaprezentowana natura i sposób zachowywania się Bruce'a bardzo pasuje do początków jego historii jako Batman, który dopiero z czasem zaczyna się zbliżać do pewnych osób, pozbywając się kajdanów przeszłości i błędnego światopoglądu. Ogromną rolę w tym wszystkim odgrywa Riddler Paula Dano, który jest zlepkiem motywów i cech postaci z Seven czy Zodiaka od Davida Finchera. Riddler jest tutaj w gruncie rzeczy przeciwieństwem Bruce'a, jednak nie w tak dosłownym znaczeniu, jak mogliśmy to widzieć masę razy w kinie superbohaterskim. Riddler pod kątem zachowywania się i budowania swojej prezencji kompletnie różni się od Batmana, a jego działania mają na celu nie tyle co pokonanie Batmana, którym zresztą jest zafascynowany, a zniszczeniem tej cząstki Bruce'a Wayne'a, która wciąż trzyma Batmana przy ziemi. Osobiście nie jestem aż tak wielkim fanem Dano w tej roli, którego uważam za naprawdę fantastycznego aktora i moim zdaniem lekko przeszarżował rolę Riddlera, co minęło się z moimi oczekiwaniami. Bez wątpienia jedną z największych zalet filmu, oprócz zaprezentowania bogatego świata, jest także ukazanie postaci pobocznych, które nie są na doczepkę, a mają swoje znaczenie w historii. Najbardziej w pamięci mi utkwiła postać Jima Gordona zagrana przez wyśmienitego Jeffrey'a Wrighta, który stworzył bez wątpienia moją ulubioną wersję tej postaci. Duet Batman-Gordon ma naprawdę sporo wspólnego czasu, gdzie w trakcie rodzi się między nimi przyjaźń, zaufanie oraz wspólny cel, który niweluje wcześniejszy strach i brak nici porozumienia. Gordon to rzeczywiście ten dobry policjant, jednak pokazuje, że gdy trzeba, to potrafi zachować się twardo i bez wahania. Zoe Kravitz jako Catwoman to kolejny świetny casting, gdzie naprawdę dobrze uwypukla elastyczność Seliny w kreacji konkretnej osobowości, wtapiania się w tłum, mając przy tym sporo wdzięku i aury, która przyciąga widza do ekranu. Co ważniejsze, Selina ma tutaj swój konkretny wątek, nie będący dobudówką do całości, a sprawnie wpisuje się w szerszy temat degeneracji Gotham i jednostek tam panujących. Główna intryga w filmie jest utrzymana w bardzo fincherowskiej estetyce i tempie narracji i choć nie zaskakuje to jakoś bardzo, To służy to jako punkt wyjścia w celu poruszenia tematu korupcji w Gotham, pożerającego miasto od blisko 20 lat. The Batman wpisuje się we współczesny krajobraz socjopolityczny Stanów Zjednoczonych, przepełnionych problemami z inflacją, walką z bezdomnością oraz przede wszystkim mocnymi sporami na tle ideologicznym. Matt Reeves świadomie lub nieświadomie nawiązał do ostatnich wydarzeń w USA, czyli szturmu na Kapitol oraz tajemniczej figury, jaką stał się QAnon, będącym zamaskowanym symbolem skrajnej prawicy w USA. Reeves w filmie ogólnie zagłębił się w symbol zamaskowanych istot, budzących wokół siebie tajemnice i mit, i co za tym idzie, płynących za tym zagrożeń, zwłaszcza w dobie globalizacji i środkach masowego przekazu, pełnych dezinformacji oraz manipulacji ze stron osób postronnych.
This is a powder keg, and Riddler's the match.
I can take care of myself.
The Batman to idealny przykład, że kino mainstreamowe czy superhero wciąż ma sporo świeżości do zaoferowania, a jak dla mnie Batman Matta Reevesa przesuwa pewną granicę w krajobrazie kina superbohaterskiego, będąc moim zdaniem najbardziej unikalnym reżysersko i wizualnie filmem z gatunku, który nieustannie bawi się tematem, czerpiąc wzorce tematyczne czy stylistyczne z kina, które byśmy utożsamili jako artystyczne. Szczerze powiedziawszy, nie czułem, żebym oglądał kino superhero i wiem, że to zdanie jest powtarzane masę razy w przeróżnych dyskusjach, jednak uwierzcie mi, Batmanowi zdecydowanie bliżej do kina Davida Finchera czy Michaela Manna niż filmów Nolana czy innych produkcji superhero. Dawno nie byłem tak zachwycony filmem superbohaterskim i mam ogromną nadzieję, że film Reevesa zmieni gatunek na lepsze i częściej będziemy dostawać tak autorskie oraz dopracowane filmy niż kolejne korporacyjne wytwory. Wielkie dzięki za przesłuchanie, do następnego, cześć.